Tak mieszkają Justyna i Łukasz Maciorowscy z Ciemnoszyj. To bohaterowie niezwykle popularnego serialu dokumentalnego Rolnicy Podlasie. Codzienne przygody rolników z Podlasia można oglądać w telewizji Focus TV. Zobaczcie, jak żyją i mieszkają na co dzień Justyna i Łukasz z programu Rolnicy Podlasie. Program Rolnicy Podlasie możemy od 2019 roku oglądać w telewizji Focus TV. Pokazuje nam codzienne życie rolnika na Podlasiu, nie tylko pracę, ale i życie prywatne. Perypetie sympatycznych mieszkańców Podlasia ogląda ponad milionowa widownia. Polacy bardzo polubili bohaterów programu Rolnicy Podlasie. Są to Gienek i Andrzej z Plutycz, Emilka Korolczuk z Laszek, Agnieszka i Jarek z Bronowa, Monika i Tomek z Pokaniewa, Maciek z Kundzicz, Natalia i Michał z Chaciek, Bogdan z Borowskich Ciborów i Justyna i Łukasz z Ciemnoszyj. Dotąd powstało 5 sezonów programu Rolnicy Podlasie. Popularność serialu ciągle rośnie, a jego bohaterowie to już kultowe postaci. Justyna i Łukasz z Ciemnoszyj to małżeństwo, które prowadzi spore gospodarstwo w miejscowości Ciemnoszyj w powiecie grajewskim na Podlasiu. Ich gospodarstwo ma 350 hektarów powierzchni. Maciorowscy mają około 500 sztuk bydła. To małżeństwo, które urzekło widzów nie tylko swoją pracowitością i oddaniem dla ziemi, ale również niezwykłym poczuciem humoru. Justyna Maciorowska ma wspaniałą pasję, którą postanowiła przerodzić w mały biznes. W sowim gospodarstwie przygotowuje bowiem sękacze, które sprzedaje zainteresowanym. A że zainteresowaniem programem Rolnicy Podlasie oraz jego bohaterami jest spore, należy więc sądzić, że chętnych na sękacze z Ciemnoszyj brakować nie będzie.